I will follow you, follow you down.
Hejka kochani, witam się z wami w kolejnym vlogu. <clears throat> Dzisiaj w tak cudowny, piękny dzionek, mamy dziewięć stopni, jest świetnie, bardzo fajnie, cieplutko. Właśnie byłam z mamą na spacerze, ale wam tego już nie nagrywam, nie, nie witam się z wami z dworu, witam się z wami z domu. <clears throat> Jest super pogoda, mega, właśnie idę psa wyczesać na podwórko. No i zobaczymy, co tam jeszcze będę działać. No tak jak mówiłam, mamy świetną pogodę. Szkoda, że jeszcze nie jest pogoda na rowery, bo mamy właśnie topnieje yy, śnieg i jest, wiecie, taka trochę chlupa, ale da się chodzić. Właśnie byłyśmy na tym spacerze, bardzo fajnie pochodziłyśmy. No i co? I odezwę się do Was później, bo właśnie idę teraz na podwórko trochę poczesać psa z tej sierści, bo psy teraz na zimę to tak lnieją, że normalnie masakra. I odezwę się do Was później. Kochani, witam się z Wami z kuchni. Dzisiaj będziemy na obiad robić tortille z kurczakiem i mamy tutaj tak sześć chyba takich pełnoziarnistych tych placuszków tortilli. I tutaj mamy fajny skład, one są z Biedronki, bardzo fajny skład. Zobaczcie, placki z płatkami jęczmiennymi, yy, owsianymi otrębami pszennymi, siemieniem lnianym, nasionami szałwi hiszpańskiej. Bardzo fajny skład. Tutaj mamy mieszankę sałat lodowych. Później tu mamy ogórek, pomidorek, tutaj już mamy na patelni podrumieniony słonecznik. Yy, Tutaj mamy trzy rodzaje papryczki, tutaj mamy troszkę serka salami, kurczaczek i tu jeszcze na patelni się robi, robią pieczareczki, dochodzą do siebie. I mam bardzo fajny sos, który zrobiłam. Jak będziecie chcieli, to wam, po, albo powiem wam szybko, co tutaj jest. Znaczy, zrobiłam sama ten sosik i tutaj powiem wam, co jest. Mamy tak, chyba dwie łyżki takie większe musztardy, łyżka miodziku, oliwa z oliwek i troszkę wody. I wszystko mieszamy i yy, tak, i wszystko. I tutaj wszystko mieszamy i taki sosik możecie mieć nawet przez pół roku albo nawet więcej w lodówce. I to właśnie nadaje się do takiej tortilli, do polania właśnie albo do obiadku, do różnego mięska, więc ja się zabieram do pracy. Kochani, tutaj mamy właśnie takiego fajny, taki fajny toster i z, różn-, wymien-, z wymiennymi blaszkami w środku. Ja Wam tak szybko pokażę, jak to wygląda. O, zobaczcie sobie. Tu się już robi kolejny wrapik. I tak wyglądają już gotowe na talerzu, więc smacznego.
Kochani, obiadek zjedzony, brzuchy pełne na maksa, <clears throat> ale bardzo dobre wyszły te wrapy. No i przychodzę do Was jeszcze z fajną książką, bo u mnie jeszcze na kanale nigdy, nie, raz chyba, czy dwa razy wspominałam o książce, ale ja muszę, powiem Wam, że muszę mieć wenę do czytania książek, ja nie wiem. No i musi mi też y, wpaść fajna książka w ręce, bo ja lubię książki, nie lubię żadnych fantastycznych, biograficznych, his- historycznych, <clears throat> tylko lubię takie książki y, życiowe, jakieś, y, powiem Wam, z dobrymi radami. I y, mam tutaj świetną książkę z polecenia Edytki. Jest to bardzo fajna, interesująca dziewczyna, kobieta, która prowadzi y, bloga oraz ma y, konto na Instagramie o nazwie Oliwka Blog. Tak się prezentuje. Tak chciałam pokazać Wam. No co to mi tak wyszło? O! Odbija mi coś krzywo. O, tak się prezentuje i powiem Wam, że ja tą książkę kupiłam z polecenia właśnie Edytki i książka się nazywa Fenomen Poranka. Jak, zmie- jak zmienić swoje życie. I książka ogólnie y, kosztowała trzydzieści pięć złotych, a siostra mi ją właśnie zamówiła za dwadzieścia dwa złote. Byłam mega zadowolona z takiej promocji. Hal Elrod, y, to Hal Elrod jest autorem tej książki i jest to świetna książka. Nie wiem, jak Wam tu powiedzieć, bo ja dopiero jestem na samym początku, ale yy, przeczytam Wam może pierwsze zdanie i sobie sami ocenicie. Może stoisz teraz między półkami w księgarni i pytasz sam siebie, czy wczesne wstawanie rzeczywiście może odmienić czyjeś życie. Tak. Diametralnie, zapewniam Cię, to nie są żadne frazesy. Przekonaj się sam i zostań szczęśliwym człowiekiem sukcesu. Instrukcję znajdziesz w tej książce. Polecam. No i kochani, ja będę czytać i mam nadzieję, że to wstawanie o poranku da mi mega moc i tak jak tutaj właśnie jest opisane, że yy, to po prostu zmienia całe nasze życie. I y, mam nadzieję, że to będzie mega książka, fajna. Na pewno jak przeczytam, to Wam ją polecę. Jeszcze raz tutaj macie autora, Fenomen Poranka. Bardzo fajna, leciutka książeczka, bardzo ładna okładka i bardzo... Wczoraj przeczytałam tylko jeden czy dwa rozdziały. Takie to było, taki w sumie sam wstęp, ale bardzo fajny, ciekawy i bardzo fajny autor. Aha, to będzie jedna sprawa, a z drugą sprawą przychodzę do Was, bo jestem mega zadowolona i zachwycona. Wiecie co? Ostatnio w gazecie, miałam jakąś tam, przeglądałam sobie gazetę tutaj w domu i wycięłam sobie taki artykuł, O folii aluminiowej i są cztery sposoby na wykorzystanie folii aluminiowej. Zobaczcie, tutaj mam. I tutaj mamy, pierwszy sposób mamy usuwanie przypalenizny, drugi mamy ostrze, ostrzenie nożyczek, trzeci czyszczenie sreber i czwarty wspomaganie prasowania. No i wyobraźcie sobie, że ja miałam właśnie ochotę na wyczyszczenie mojej biżuterii z Pandory, ponieważ ja dostałam taki piękny oto komplet na y, urodziny, ale mogłyście już to zobaczyć na Instagramie. Tak się prezentuje taki piękny łańcuszek tutaj z serduszkiem. I wiecie co, on mi troszeczkę zaszedł właśnie, nosiłam go, y, nosiłam, noszę go na szyi i do tego mam bransoletkę. Bransoletkę już mam założoną i powiem Wam, że to jest po prostu cud, jak to czyści. Najpierw Wam może tak na szybciutko, no zobaczcie, ona jest wyczyszczona, ona po prostu, nie wiem czy kamera tu odda, to wygląda po prostu, ta biżuteria teraz wygląda jak ja bym ją y, po prostu ze sklepu wyjęła. Jest tak czyściutka, pięknie wyczyszczona, ale y, co ja Wam chcę pole- polecić? Macie tutaj, y, mamy napisane czyszczenie srebra i Wam szybko przeczytam. Przy tym sposobie wykorzystano proces utleniania, dzięki któremu ciemny osad rozpuszcza się pod wpływem słonej wody. Plastikową miskę należy wyłożyć folią aluminiową i zalać roztworem soli, do którego wkładamy srebrne przedmioty, biżuterię, sztućce. Po około dwudziestu minutach wyjmujemy, myjemy wodu, wodą i mydłem, spłukujemy i wycieramy. I słuchajcie, ja mam tutaj, tak Wam na szybko chciałam pokazać, macie plastikową miseczkę, ja właśnie tak już to wykonywałam, wyłożyłam ją folią. O to było właśnie jak robiłam tutaj ten właśnie łańcuszek, jeszcze mamy pierścionki, tak samo czyściłyśmy i wszystko się wyczyściło pięknie. I yy, co? I tak, i roztwór robię w takiej szklaneczce, to jest szklaneczka około chyba dwieście mililitrów, nawet może nie. Wrzucam tutaj, yy, wsypuję dwie łyżki płaskie soli, zwykłej, nie żadnej himalajskiej, tylko zwykłej soli, zalewam to wodą, mieszam i wlewacie sobie do tej miseczki, żeby tutaj ta woda była w obrębie tutaj w całej folii i wrzucacie to na dwadzieścia minut, wyjmujecie i po prostu biżuteria wygląda cudownie. Ja jestem pod dużym wrażeniem, bo normalnie, wiecie, zawsze jak się nosi, o tak może Wam pokażę, zawsze jak się nosi tą biżuterię, to ona zawsze jakoś tak się robi lekko ciemna i nawet nie wiadomo, wiecie, ta biżuteria ogólnie z Pandory była bardzo droga i ja mówię, o na pewno nic nie będzie się z nią działo, a jednak podczas noszenia, bo ja przeważnie nie ściągam biżuterii, podczas noszenia, mycia się, czy wiecie, no po prostu ona ciemnieje, a tutaj mamy tak, tak po prostu wszyściutko wyczyszczone. No chciałabym, żebyście to zobaczyły.
O, może tak się uda, bo mi się trzęsie troszkę. Jest po prostu tak cudownie wyczyszczona, że wygląda po prostu, jakbym miała ją ze sklepu. I zaczekajcie jeszcze chwilkę. Jeszcze mam tutaj jeden taki medalik mamy. Zobaczcie, jaki piękny. O, wyłapał mnie pięknie. I ten medalik też wrzuciłam. To jest w ogóle z jednej strony srebro, to jest takie drzewko. Ono ma w sobie w środku cyrkonię, a z drugiej strony jest ym, prawdziwy bursztyn. Bałam się, że jak włożę to do tej miseczki, że coś może się stać z tym bursztynem, ale nic się nie stało. Przepięknie od, po prostu tak mm, wyczyściło i odświeżyło tą biżuterię. Bardzo pięknie to wygląda. I powiem Wam, że właśnie, bo mamie też strasznie śniedzieje ta biżuteria, nie wiem od czego, czy to jest uczulenie. Czasami też mówią, że jak ktoś jest chory, czy ma jakieś tam w sobie choroby, to po prostu ta biżuteria tak ciemnieje, ale nie wiem, różne są zabobony, jak to się mówi. <clears throat> No i co, kochani? No i właśnie bardzo Wam polecam, jeżeli chodzi o czyszczenie tej yy, biżuterii. Ja mam tutaj na tej karteczce, przyda to się i tutaj mam jeszcze przy usuwaniu yy, przypalenizny, to macie folię aluminiową, zawijamy w kulkę, yy, skrapiamy płynem do naczyń i kolistymi yy, ruchami pocieramy brudną powierzchnię. To dobry sposób na usuwanie zabrudzeń i garnków i patelni ze stali nierdzewnej, rusztów szklanych żaroodpornych naczyń, blach do ciasta, ale też tak samo można usunąć ślady rdzy na przykład na rowerze. O, super sprawa. Później ostrzenie nożyczek. Ja to w ogóle powiem Wam, że nie wiedziałam, że folia aluminiowa ma takie zastosowania. Przy ostrzeniu nożyczek mamy tutaj tak, tu zadanie jest proste. Folię należy złożyć, a następnie ponacinać w kilku miejscach. Do takiego zabiegu świetnie nadaje się też folia zużyta, na przykład ta, którą przykrywamy ciasto podczas pieczenia. Można też wykorzystać opakowania z aluminiowych wkładem, na przykład po kawie. O, fajnie, no to nakładacie na nożyczki i tak przyje- sobie przyjeżdżacie po nożyczkach. Czyszczenie sreber mówiłam i wspomaganie prasowania. To będzie fajne, ciekawe, słuchajcie. Folię pod, ym, folia podłożona pod podkład na desce do prasowania będzie odbijała ciepło i parę, co ułatwi usunięcie zagnieceń na prasowanych rzeczach. O, fajnie. Trik z wykorzystaniem odbitego ciepła można także zastosować, aby zwiększyć moc kaloryfera. Wystarczy na nim umieścić ekran z kartonem oklejonego folią. O, super. Warto wiedzieć. O, tutaj też jest takie kółeczko. Też Wam to tak na szybko przeczytam. Jeśli umieścisz lekko pomięty kawałek folii w, w bębnie, czyli jak zrobicie sobie taką kulę, wrzucacie do pralki, usunie ona ładunki elektrostatyczne ubrań I odzież nie i odzież nie będzie się elektryzować. O, bardzo fajne, mądre zastosowanie, czyli nawet jak sobie weźmiecie i już wyczyścicie tą, to srebro, możecie z tej folii zrobić sobie kulkę i wykorzystać tak samo do prania, żeby się ubrania nie elektryzowały. Mega fajna sprawa. Ja to tutaj sobie wycięłam i zostawiłam to dla mamy, bo na pewno jej się to przyda. No i co, kochani, to by było na tyle. Może się jeszcze do Was później odezwę. Zobaczymy, co będę jeszcze działać. I dajcie znać, czy wy, myśl, czy wy znacie takie sposoby z wykorzystaniem folii aluminiowej, bo ja właśnie nie znałam tych sposobów i dajcie znać, czy wy też lubicie na obiady jeść takie wrapy, które ja robiłam, bo mi się udało zakupić właśnie mamie taki toster, który ma wymienne blaszki. To jest super sprawa, bo można robić i zwykłe tosty, i można robić sobie zapiekane tortille, tak jak Wam pokazywałam w filmie. I jeszcze jest trzecia blaszka, bo to są trzy podwójne blaszki wymienne i trzecia, ostatnia blaszka jest do robienia gofrów. To jest też bardzo fajna sprawa. Więc dajcie znać, ja to kupiłam niedawno, może jakoś z półtora miesiąca temu. I to kupiłam w Kauflandzie za, była sto dwadzieścia chyba złotych, a ja to kupiłam za osiemdziesiąt złotych. Bardzo fajna sprawa, bo tylko blaszki wymieniacie, możecie sobie szybko umyć i to jest super sprawa z tym tosterem. No i tak jak mówiłam, dajcie znać, czy robicie te tortille takie. Mi się bardzo podobały, my zawsze zapiekaliśmy tak lekko w piekarniku, ale przy tym urządzeniu jest bardzo fajna sprawa, bo jest bardzo fajniutkie i szybko opieka i, no i mamy szybkie, gotowe jedzenie. No i dajcie znać, co z tą folią, czy znacie jakieś właśnie takie sposoby na wykorzystanie folii aluminiowej. Ja będę na razie uciekać i się postaram odezwać do Was później. Kochani, przychodzę do Was z kuchni. Mama postanowiła zaskoczyć mnie bardzo fajnym do kawusi piernikiem z pomidorów i zobaczcie, jak się pięknie prezentuje. On tutaj troszkę popękał, ale to nieważne. Tutaj mam ukrojony już. I wiecie co, to jest bardzo zdrowe ciasto dietetyczne, takie dla osób, które też dbają o linię i jest bardzo też zdrowe. I co tutaj jest bazą? Bazą są pomidory w puszce zmiksowane, dwa banany, jedna, sot, jedna łyżeczka sodki, dwie łyżki kakao, przyprawa do piernika i mamy szklanka cukru i olej. I to wszystko miksujemy, wkładamy do piekarnika, do formy i oto powstaje taki piękny piernik. No to jest coś pięknego, właśnie będę zaraz próbować i yy, będę się delektować mamy wypiekiem. A Wam życzę również smacznego, bo może dzisiaj też coś fajnego wcinacie.
Hejka kochani, witam się z wami z parku. Właśnie przyjechałyśmy sobie pochodzić, tak jak już widziałyście, fajne są kaczuchy i jest bardzo fajnie, bardzo ładna pogoda, dużo ludzi, ale każdy y, stara się <clears throat> być w odległości bezpiecznej i jest bardzo fajnie, więc y, tak już będę powoli kończyć tego vloga, bo powiem wam, że dzisiaj szybko minął ten dzionek. Jak widzicie, teraz spędzamy chwilę w parku i jedziemy do domku, później na herbatkę i będę ta- kończyć tego vloga. Kto nie subskrybuje, zapraszam serdecznie do subskrypcji, kochani, a kto subskrybuje, dziękuję, że jesteście i zapraszam was do następnego vloga. Trzymajcie się, pa!